Witajcie w tej specjalnej treści. Dzisiaj omówimy psychologiczne metody wywierania głębokiego wpływu na relacje. Te metody pomogą Ci zbudować silną i trwałą więź z drugą osobą. Jeśli jesteś gotowy na otwarcie nowego rozdziału w swoim związku, te informacje są dla Ciebie. Pamiętaj, że każda nasza taktyka i sugestia ma na celu stworzenie zdrowej dynamiki w relacjach. Zanim zaczniesz oglądać nasz film, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej wyjątkowych treści. Wyruszmy razem w tę ciekawą podróż i odkryjmy strategie, które przeniosą Twoje relacje na wyższy poziom. Część 1. Jednym z największych wyzwań w związkach jest zarządzanie oczekiwaniami. Jak zatem znaleźć równowagę między wzajemnymi oczekiwaniami i jaką ścieżką należy podążać w tym procesie? Przede wszystkim należy zacząć od zrozumienia, czego druga osoba oczekuje. Wymaga to nie tylko słuchania tego, co mówią, ale także zrozumienia tego, czego nie mówią. Ich zachowanie, mowa ciała i reakcje dostarczają ważnych wskazówek na temat tego, co naprawdę czują i czego oczekują. W tym procesie niezwykle ważne jest jasne wyrażanie własnych oczekiwań. Kluczową kwestią jest jednak przedstawienie swoich oczekiwań bez ich narzucania, przy zachowaniu zdrowej komunikacji i w ramach wzajemnego zrozumienia. Nie tylko kładzie to podwaliny pod wzajemny szacunek i zaufanie, ale również gwarantuje, że relacja będzie budowana na solidniejszym fundamencie. Przy zarządzaniu oczekiwaniami warto być realistą. Wyidealizowane oczekiwania często mogą prowadzić do rozczarowania. Zamiast więc wyobrażać sobie najlepszy możliwy scenariusz, warto ustalić bardziej realistyczne cele, biorąc pod uwagę wszystkie możliwe wyniki, co może sprawić, że związek będzie mniej stresujący i bardziej satysfakcjonujący dla obu stron. Wreszcie, gdy oczekiwania zostaną wyjaśnione obu stronom i obie strony będą działać zgodnie z nimi, związek naturalnie stanie się głębszy i bardziej znaczący. Pomoże to nie tylko lepiej się zrozumieć, ale również wzmocni wasze wzajemne zaangażowanie. Taka podróż, w której obie strony otwarcie się komunikują i mają realistyczne oczekiwania, pozwala na rozwój relacji nie tylko na rzecz przetrwania sytuacji, ale także na dłuższą metę. Część 2. Charyzmatyczne przywództwo jest skutecznym sposobem na stworzenie silnego poczucia przyciągania i zaangażowania w związku. Stanie się przewodnikiem lub źródłem mocy w oczach drugiej osoby, szczególnie poprzez swoje zachowanie, pozostawia trwały wpływ na dłuższą metę. Czym zatem jest charyzmatyczne przywództwo i jak możesz włączyć je do swojego życia? Przede wszystkim, zamiast sądzić, że charyzma jest czymś naturalnym, należy zaakceptować, że jest to umiejętność, którą można rozwijać. Spójna postawa, pewna siebie, ale nie arogancka, w naturalny sposób przyciąga ludzi. Wystarczy, że zmienisz ton głosu lub wyprostujesz się, a pierwsze wrażenie może się całkowicie zmienić. Kiedy więc twoje ramiona są wyprostowane, głowa uniesiona, a twój głos wyraża spokój i pewność siebie, wywierasz pozytywny wpływ na podświadomość drugiej osoby.
Podstawą charyzmatycznego przywództwa jest jednak również zwracanie uwagi na potrzeby i stan emocjonalny drugiej strony. Ludzie chętniej będą postrzegać jako liderów osoby, które interesują się nimi i cenią ich. Dlatego ważne jest, aby podczas rozmowy starać się zrozumieć zainteresowania drugiej osoby i sprawiać, aby czuła, że naprawdę jej słuchasz. Uważne słuchanie odpowiedzi na swoje pytania i zauważanie prawd emocjonalnych kryjących się za tymi odpowiedziami pomoże ci nawiązać silniejszą więź z drugą osobą. Przywództwo nie ogranicza się tylko do słów. Poszerzanie obszarów życia, za które bierzesz odpowiedzialność, zarządzanie własnymi sprawami w sposób uporządkowany i umiejętność podejmowania szybkich decyzji w razie potrzeby również tworzą efekt charyzmatyczny. Kiedy druga osoba czuje się przy tobie bezpiecznie i zdaje sobie sprawę, że będzie chciała się z tobą konsultować w różnych sytuacjach, dynamika związku zaczyna się zmieniać. Nie oznacza to, że jesteś ich przywódcą, chodzi raczej o traktowanie ich jak partnera, który ich prowadzi, inspiruje i wspiera. Wreszcie, charyzmatyczne przywództwo wymaga skupienia się na istocie rzeczy, a nie na jej okładce. Bądź szczery i unikaj sztywnych lub nadmiernie asertywnych zachowań. Podkreśl swoje wyjątkowe cechy i skup się na ich rozwijaniu. Kiedy druga osoba ma możliwość wyrażenia siebie w atmosferze zaufania, jej lojalność wobec ciebie naturalnie wzrasta. Rozdział 3. Więź psychiczna jest jedną z najtrwalszych i najsilniejszych interakcji w związku. Takie powiązania nie ograniczają się do wspólnych zainteresowań czy tematów rozmów, obejmuje również wzajemne wzbogacanie się intelektualne i emocjonalne. Jeśli chcesz odkryć wewnętrzny świat drugiej osoby, powinieneś najpierw poświęcić czas na to, by jej posłuchać z ciekawością i zrozumieć ją. Daj mu przestrzeń do wyrażania siebie, żądawaj głębokie pytania na tematy, które go interesują i uważnie śledź odpowiedzi. Kolejnym ważnym elementem więzi mentalnej są dzielone doświadczenia. Wspólne czytanie książki, oglądanie filmu lub wypróbowywanie nowego hobby pomoże wam stworzyć wspólne tło kulturowe, a jednocześnie wzbogaci tematy rozmów. W ten sposób więź między wami umacnia się nie tylko na poziomie emocjonalnym, ale i intelektualnym. Rozdział 4. Inteligencja emocjonalna i empatia odgrywają ważną rolę w budowaniu szczerego zaangażowania w związkach. Zrozumienie uczuć drugiej osoby sprawia, że czuje ona, że naprawdę ci zależy. Świadczą o tym nie tylko słowa, ale także mowa ciała i gesty. Na przykład, gdy zwrócisz uwagę na jej reakcje emocjonalne, nawet proste pytanie lub delikatne spojrzenie może zrobić dużą różnicę. Aby wczuć się w sytuację drugiej osoby, trzeba podejść do niej z otwartym umysłem. Zamiast oceniać sytuacje, których doświadcza daną osoba, z własnej perspektywy, zapytaj siebie, jak bym się czuł, gdybym doświadczał tej emocji. Możesz kontynuować zadawanie pytania. Podejście takie pogłębia relacje, pielęgnując atmosferę wzajemnego zaufania. Pamiętaj, że sprawienie, by ktoś poczuł się zrozumiany, jest kluczowym krokiem w kierunku bliskości emocjonalnej i długotrwałego związku.
Pod koniec filmu powinieneś pamiętać, w jaki sposób poznane strategie i metody przyniosą Ci długoterminowy sukces w związkach. Jeśli spodobała Ci się ta treść, możesz zasubskrybować nasz kanał i obserwować nas, aby otrzymywać bardziej szczegółowe porady dotyczące strategii i związków. Będziemy tu dodawać nowe filmy, więc nie zapomnij włączyć powiadomień. Do zobaczenia w następnym filmie.